Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kanale Tarot i Oracle. Dzisiaj smaczek, to znaczy w moim postrzeganiu oczywiście Queen of the Moon Oracle, czyli piękne, wyjątkowe karty wyroczni, Królowa Księżyca. I tutaj jest dopis jeszcze na dole Guidance through Lunar and Seasonal Energies, to znaczy jakby prowadzenie poprzez energie księżycowe i energię tych zmian pór roku, zmian cykli, więc wow, dla mnie cudo. Tak, zrobimy sobie recenzję, zrobimy sobie opinię, zrobimy sobie oczywiście unboxing. Zacznijmy od tego trzeciego. Wyzwólmy te karty cudne z folii. Tak jest. Dobrze. Pudełeczko matowe, przyjemne w dotyku i tutaj te, może Wam tak pokażę, napisy są posrebrzane, są takie srebrne. Srebro to jest oczywiście, ja nie wiem, czy Wy nie widzicie tego na złoto, z racji, że ja mam tu takie żółte światło, ale to one są srebrne, kochani, one są srebrne. Srebro jest właśnie powiązane z energią księżyca. Tak jest. No przecudne, ja się nie mogę napatrzeć na tą okładkę. Dobra, ale idziemy dalej. Autorka Stacey Demarco. Tak jest. Tu u góry mamy nazwę Queen of the Moon Oracle. Tutaj także Queen of the Moon Oracle, Stacey Demarco. I tutaj z boku, z boku, z boku mamy wydawnictwo Rockpool. Rewelacyjne wydawnictwo. Mam trochę kart ich publikacji i są naprawdę dobrej jakości. Dobra. <clears throat> Tutaj jak widzicie takie informacje. No i tu mamy powtórkę. Co mamy na spodzie? No już widać jakieś karty. Wow! One są piękne. Dobra, dobra, lecimy, żeby je w końcu zobaczyć. Co tu mamy napisane? Ludzie zawsze łączyli się z mistycznymi siłami księżyca i energiami pór roku. Tak, ta pięknie ilustrowana talia wyroczni Królowa Księżyca pomaga Ci, pozwala Ci, by jako ten współczesny poszukujący, jak to powiedzieć, podłączyć się pod te najbardziej niezwykłe energie z wszystkich. Tak, i tutaj potem mamy wypisane, to już nie będę czytać, ok. 44 karty.
Stacey Demarco, Współczesna Wiedźma, tak tutaj jest podpisane. I prace plastyczne jeszcze mamy Kinga, ojejku, to nazwisko Britschgi, ale na pewno czytam źle, bo to pewnie się czyta inaczej. Kinga Britschgi, przepraszam, że nie umiem tego, B R I T S C H G E G I, jeżeli dla kogoś byłoby to ważne. Tak, dobra. Okej. Dobra, no to zobaczmy do środka. W środku też srebrno. Pięknie. Cieszę się, że to tak się właśnie trzyma wokół tego srebra. Tak, zobaczmy dalej. Włóżmy sobie pudełeczko, książeczka i karty. Tak. <clears throat> Widać tu ten cykl, prawda? Tu jest jakiś... Coś tu można jeszcze downloadnąć, <laughs> czyli ściągnąć z wydawnictwa Rockpool. Ok. Książeczka tu znowu śliziutkie, tam było matowe. Książka jest bardzo śliska. Dobra. <clears throat> Ale w środku już widzę, że ładnie. Bardzo mi się podobają takie zdobienia w innym kolorze, czcionki. Bardzo to pięknie wykańcza tą książeczkę zawsze. Tak. Ja widzę, że mam karty z 2018 roku tutaj. Dobrze. No oczywiście mamy wstęp, jak używać kart. No i wyjaśnienie każdej tutaj fazy księżyca. Fantastycznie. I pór roku oczywiście związanych z tymi różnymi tradycjami, wierzeniami, no tak powiem, tradycjami właśnie, podtrzymywanymi, jakby celebrowanymi, prawda? Ok, idziemy dalej. No tak to jak zawsze. O, mamy wyjaśnione fajnie. Pełnia księżyca, później wszystkie po kolei fazy. Wszystko jest wyjaśnione, to pięknie. No oczywiście w języku angielskim, więc trzeba znać ten język. Tutaj mamy jakieś małe rozkłady. U, nawet większe. Fajnie, takie typowe pod te karty, rozkładziki. No i później mamy wyjaśnienie każdej karty. Podoba mi się, że tutaj jest też kolorowy obrazeczek i znowu te takie ozdoby naokoło i niektóre wyrazy są w innym kolorze. To bardzo pięknie wygląda, no i też, kochani, łatwiej się czyta, czy sięga po te informacje, jeżeli taki jest tekst rozdzielony. I tutaj widzę, że jeszcze jest połączony kamień lub metal z daną fazą. Jakie to jest fantastyczne, słuchajcie.
I też takie afirmacje przy każdej widzę. Hasło do każdej to pewnie będzie na karcie. Cudnie. Na pewno tą książeczkę od deski do deski przeczytam. Tak, i tutaj mamy na temat autorki i ilustratorki. Tak jest, ok. To to odłóżmy może na bok. Tutaj karty są podtrzymywane przez tą folijkę, więc fajnie, bo mało folijki. Zobaczmy sobie tyły. Tyły są, bardzo ładny jest ten wzór tutaj, nie wiem jak nazwać, obrazek powiedzmy, prawda, gdzie są wszystkie fazy księżyca i mamy jakby cztery pory roku, więc to też tak fajnie tu wygląda. I widzę jeszcze tutaj, że mamy tą, jak się to nazywa, że jest pełnia na środku i tu są dwa te księżyce takie właśnie rogaliki, że tak powiem, w jedną i w drugą stronę. Ten symbol jakoś się nazywa, to jest symbol właśnie tych współczesnych wiedźm. Wybaczcie moje kochane, ale mi umknęło, teraz nagrywam to rano i gdzieś mi to wjurgnęło z głowy. Może sobie zaraz przypomnę. Tak, zobaczmy może po kolei te karty. Ale karta, wow! Są błyszczące, zobaczcie, komuś z Was to może przeszkadzać pewnie, prawda, bo nie wszyscy lubią. I mamy bez złoceń, całe szczęście, <laughs> bo dłużej będą ładne, w moim przekonaniu całe szczęście, ale są laminowane, bo widać, że się błyszczą. Są dosyć duże, jak widzicie. O, może zmierzmy sobie od razu, żeby już... <clears throat> Zmierzmy. 9 centymetrów na 13. 9 na 13. Dobra. I idźmy po kolei. Muszę to tak jakoś Wam chwycić, żebyście widzieli jak najwięcej, a żeby światełka nie było widać. O, dobra. Żadnych odbłysków tu poproszę. <laughs> Taką mam prośbę. Dobrze, ok. Jedyneczka, the void, czyli jakby próżnia, pustka. Tak, zdecydowanie każda ta karta będzie pozwalała nam na takie pomedytowanie z nią. Przemyślenie, refleksję, więc fantastycznie. Dobrze. Później mamy dwójeczkę, mamy początki.
Trójeczka, realization, czyli takie zrozumienie. No i oczywiście tutaj wszystkie fazy księżyca. Ja nie będę ich czytać i tłumaczyć, kochani, żeby coś tutaj nie... Muszę to najpierw wyczytać w książeczce, więc nie chcę tutaj Wam tak powiedzieć nie tak, jakby trzeba było. Czwóreczka, ależ piękne są te karty. I tu mamy akceptację. Piątka, wzrost. Przepiękne obrazy, przepiękne. Pamiętam, jak je pierwszy raz zobaczyłam, zakochałam się w tych kartach bardzo. Self-love, miłość własna, szóstka. Siódemka, nourishment, czyli odżywienie, zadbanie, zatroszczenie, napełnienie. Pięknie. 8, the path, czyli ścieżka. Dziewiąteczka, assessing, czyli 10. Tu mamy discernment. 11 mamy fear, czyli lęk. 12 boundaries, granice. 13 will, wola. Ta siła woli, tak bym powiedziała, żeby coś zrobić, prawda? No i 13 jako transformacja. Super. Focus, czyli koncentracja, mamy 14. 15 action, akcja, działanie. 16 power, siła, moc. Piękne te karty są. Ach, jakie piękne, kochani, ja się tak zachwycam. Och, na pewno będę siedzieć, ja to zawsze, wiecie jak robię, mam lupę i z tą lupką po prostu wszystkie, dokładnie każdą gwiazdusię tutaj zaobserwuję, bo czasem są ukryte wiadomości jeszcze takie drobniutkie, więc warto też się tak z bliższa przyjrzeć. Self-reflection, czyli takie samo uświadomienie sobie, samo, no to już jest odbicie, prawda, to zwierciadło tutaj. 17, potem mamy 18, pleasure, przyjemność. <clears throat> 19, balance, równowaga. Podoba mi się bardzo, że to jest taka różnorodność, tu jest starsza pani, tam była młoda dziewczyna, bardzo mi się to podoba. Życie, prawdziwe życie, prawda? Właśnie te cykle, te zmiany. Bardzo nie lubię kart, gdzie są super młode osoby, piękne, takie, każda jedna modelka. No to jest takie nienaturalne. Wiadomo, że jesteśmy różni, prawda? Różnie wyglądamy, w różnym jesteśmy wieku. To jest piękne, jak to jest pokazane na kartach. Ja się zawsze zachwycam. Beauty. No właśnie, piękno. 20.
21 resilience, czyli 22 mamy wisdom, mądrość. Tak, 23 gratitude, wdzięczność. 24 protection, ochrona. 25 resistance, opór. Surrender, poddanie się, odpuszczenie jakby. 27 mamy release, uwolnienie. Cudne są te karty. Och, jakie cudne. Później 28 peace, czyli spokój, pokój. 29 hunger, czyli głód, pragnienie czegoś potężne. 30 purity, czystość. 31 mamy faith, czyli wiara. 32 trust, zaufanie. 33 blossoming, czyli jak nazwać, kwitnienie, rozkwit. 34 mamy extremes, czyli ekstremy. 35 mamy change, zmiana. 36 patience, cierpliwość. Cudne są, piękne są. O, kochani, już czuję, że te karty będą fantastycznie współgrać z kartami The Elemental Oracle. Też są na kanale, jakbyście chcieli zobaczyć. I Tarot of Mystical Moments. O, och, ale pięknie będą współgrać. Już to czuję, ten flow tutaj. Pięknie, fantastycznie. 37. Tu mamy fruition, czyli jak to <laughs> nazwać, owocowanie? Zbieranie owoców po prostu, tak? Cieszenie się owocami. Abundance 38 to mamy dobrobyt, kochani, ale pięknie. 39 creation, czyli kreacja, budowanie, tworzenie. 40 darkness, ciemność.
41. Sovereignty, suwerenność, niezależność. 42 mamy the masculine, czyli pierwiastek męski. 43 the unexpected, czyli to, co nieoczekiwane. 44 attraction, czyli przyciąganie, pociąganie. I tyle. Zdziwiłam się teraz, że nie ma tutaj pierwiastka żeńskiego, był tylko masculine. No właściwie księżyc to jest pierwiastek żeński, więc no właśnie, no właśnie, no tak. Kochani, no ja jestem absolutnie w siódmym niebie. Chciało mi się powiedzieć po angielsku over the moon. <laughs> Jest takie powiedzenie, że bardzo, bardzo szczęśliwym. No cudnie, kochani, nie zdziwicie się absolutnie, że w tej kategorii wygląd, energia, odbiór 10 na 10, maksymalna nota. Obrazy są przepiękne, zdecydowanie poświęcę sobie trochę czasu, żeby je przejrzeć, dokładnie się im przyjrzeć. Są borderless, więc ja to uwielbiam. Wszystko jest wtopione tutaj, ten tekst jest cudny, uwielbiam tego rodzaju karty. Jeśli chodzi o tą notę, jakość a trwałość, są elastyczne, więc fajnie się będą tasować. Są większe, więc te metody tasowania muszą być tutaj do tego wiadome, dostosowane, prawda? Ale wiecie co, 10 na 10 dam, dlatego że czuję, że one długo wytrzymają. Wiadomo, mogą się tutaj gdzieś tak łuszczyć po długim stosowaniu, jak to zwykle karty, to nie jest nic dziwnego. Natomiast poza tym ja czuję, że one są naprawdę na długie lata. To, że błyszczą się, prawda? Zobaczcie, to może komuś z Was przeszkadzać. Zobaczmy, jak się tasują. No, jak to te duże karty. Więcej weźmy. No, jest okej, jest okej, kochani, ja tutaj absolutnie słowa nie powiem. Same te karty i książeczka jest potężną wartością, bo oglądałam recenzje anglojęzyczne, bardzo, bardzo pochlebne opinie były na temat tej wiedzy tutaj zawartej. Dlatego postanowiłam je zakupić. Jeżeli byście pytali, kochani, ja je kupiłam w Book Depository. To jest sklep na Wyspach Brytyjskich. Warto tam zaglądać, bo naprawdę bywają świetne ceny tam, takie bonusy, takie wyprzedaże. No i przesyłka do Polski jest darmowa, nawet pomimo tego całego Brexitu.
Działa to nawet całkiem nieźle. <clears throat> Tak jak mówię, no, trzeba ustrzelić dobrą cenę. Wiadomo, to jest naturalne, prawda, że tego rodzaju karty trzymają się w cenie, natomiast jak się postaramy, to i znajdziemy, prawda? Oczywiście możecie szukać, kochani, też w sklepach polskich, jeżeli ja coś znajdę w którymś z tych sklepów, które polecam, które cenię, z których korzystam usług, to Wam wrzucę jak zawsze linki pod spodem, to poszukujcie linków pod spodem. I wrzucę Wam też, kochani, te karty, o których mówiłam, że tu pięknie z nimi będą współgrać w czytaniach, czyli ten tarot of Mystical Moments i te drugie The Elemental Oracle, bo czuję, że to jest jakby one są w podobnym klimacie zrobione. Właśnie, tego słowa szukałam, w podobnym klimacie. Są piękne, są cudne, polecam serdecznie. Jakość, trwałość, wygląd 10 na 10 w obu kategoriach, także naprawdę jestem szczęśliwa z powodu tego zakupu. No i ta wiedza tutaj, słuchajcie, mi to zdecydowanie pomoże zrozumieć właśnie lepiej cykle księżyca, pory roku, to wszystko, jak to się zmienia, te cykle, prawda? I co z tym idzie i jak tutaj mamy sobie z tym radzić. Możemy na przykład tak robić, że i tak jak idzie cykl księżyca, to sprawdzać sobie od razu tu w książeczce, co to znaczy, prawda? Zobaczcie, cały miesiąc tak można sobie popracować pięknie z tą talią na samym początku, prawda? Oczywiście to jest też tego rodzaju pozycja, gdzie możemy tu powracać i cały czas przypominać sobie, pogłębiać tą wiedzę z tymi minerałami, to też jest połączenie, więc cudownie, fantastycznie, uwielbiam, słuchajcie, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że kiedyś ta talia zostanie wydana w języku polskim, bo to by był dopiero smaczek dla nas, prawda? Ale póki co, kto zna angielski, to sobie poradzi. Tak. Tyle, kochani, zapraszam Was jeszcze oczywiście co sobotę, pamiętajcie o 19:00, świeżutki, premierowy odcinek odpowiedzi moich na Wasze pytania względem nauki tarota, szkoły tarota. Oczywiście tutaj tarota mówię, ale także tam biorę pod uwagę inne karty, także jeżeli masz ochotę coś się dowiedzieć, coś zgłębić w tematyce nauki na temat kart, zapraszam Ciebie serdecznie co sobota o 19:00, nowy premierowy odcinek, a na playliście już jest dosyć dużo, także jest w czym już przebierać. Oczywiście, jeżeli ktoś z Was nie zna, mój drugi kanał, właściwie pierwszy, który miałam, Mistyczny Ogród u Lilly, zapraszam serdecznie, tam możesz zobaczyć, jak pracuję z kartami, no i też przeróżne fajne rzeczy, pogotowie energetyczne, rozwój duchowy, ogromna playlista, która pomoże Ci też wejść w temat rozwoju duchowego, zrozumieć pewne zależności, poszerzyć sobie samoświadomość. Tyle, kochani, utulam mocno, fantastyczna talia, serduszka polecam. Pozdrawiam Was, kochani, pa pa.